Zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu, chwała niech będzie zawsze i wszędzie.
Twemu sercu, o mój Jezu.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Siostry i bracia, za nami już 10 dni Wielkiego Postu. Ewangelia, którą dziś Kościół poddaje nam pod rozwagę, stawia bardzo konkretne, można by było powiedzieć nawet bardzo trudne wymagania. Chrystus Pan mówi wprost o miłości nieprzyjaciół. Co za łaska, że miłujesz tych, którzy są mili dla ciebie. Miłuj nieprzyjaciół. To jest wezwanie, jakie boski Mistrz kieruje pod adresem każdej i każdego z nas. To jest szczyt miłości bliźniego. Obdarzać miłością tych, którzy cię nienawidzą. Sam dał nam cudowną lekcję. Kiedy jak kiedy, ale w Wielkim Poście o wiele intensywniej wpatrujemy się w krzyż. To z tego krzyża docierają do nas ostatnie słowa Pana Jezusa, kiedy mówi: Ojcze, nie poczytaj im tej winy, nie poczytaj im tego grzechu. Kiedy do Łotra mówi: dziś będziesz ze mną w raju. Chrystus Pan obdarza miłością swoich nieprzyjaciół. Najpierw pewno w naszym życiu powinna pojawić się modlitwa w intencji tych osób. Ona doskonale przygotuje nasze serca na to, abyśmy szli przez życie pojednani z wszystkimi i pełni miłości. Bardzo serdecznie Was, kochani, witam. Każdą i każdego z Was. Nasza obecność na tym miejscu to jest przejaw naszej miłości do Chrystusa Pana, ale i do Matki Najświętszej. To miejsce którego dotykały stopy Matki Najświętszej, jest jednym wielkim wołaniem nie tylko o miłość do niej, ale również i kroczenie jej śladami, jej szlakami. Tak jak kiedyś w Kanie, tak tu na tym miejscu każdej i każdemu z nas mówi: uczyńcie wszystko, cokolwiek powie wam mój Syn. W czasie tej najświętszej ofiary zawierzam, kochani, was wszystkich miłosiernemu i dobremu Ojcu w niebie przez ręce Matki Najświętszej. Powierzam wszystkie wasze intencje, te, które zabraliście dzisiaj w wasze serca. Wiemy, że to, co Pan Bóg może w swojej wszechmocy, to Matka Najświętsza może swoją modlitwą. Ufni więc w potęgę jej modlitwy. Przedstawmy w chwili ciszy te intencje, które chcielibyśmy, aby były przedstawione przez tajemnicę tej Eucharystii.